Zapraszam wszystkich do kuchni Marioli. Witajcie wszyscy w kuchni Marioli. Dzisiaj przygotujemy pasteryzowany schab w słoiku. Bardzo smaczny. Zapraszam na krótki filmik do wspólnego przygotowywania tego schabu. Dokładna lista składników właśnie się Państwu ukazuje. Przygotujemy dzisiaj schab w słoiku. Wybieramy kawałek mięsa. On jest troszkę ten schab przerośnięty. Można ten tłuszczyk odciąć, ale zostawię go po prostu takiego, jaki jest. Tak więc do tego schabu użyję słoików półlitrowych. I teraz musimy ukroić taki kawałek, aby wszedł do tego słoika. Śmiało wejdzie do słoika. Dobrze. Teraz przygotujemy marynatę. Do miski wsypuję płaską łyżkę soli. Do schabu użyję 18 ziół Mateusza. Możecie użyć dowolnej przyprawy, którą będziecie uważać za słuszną do przyprawienia mięsa. W skład mojej przyprawy wchodzi majeranek, czosnek, cebula, papryka słodka, bazylia, kolendra, pieprz czarny, lubczyk, imbir, gorczyca biała, kurkuma, kminek, oregano, tymianek, papryka, chili, pieprz zielony, rozmaryn, liść laurowy. Tej przyprawy dodajemy 3 łyżki. Słodka papryka, 1 łyżka. Majeranek, 1 łyżka. 5 ząbków czosnku pokroję w plasterki. Czosnek dodajemy do marynaty. Do tego około 2-3 łyżki oleju. Ta marynata musi się połączyć. Odrobina wody. Patyczkiem do szaszłyków nakłuwamy schab, tak aby przyprawy podczas gotowania doszły do środka. Do każdego słoika wrzucę jedną kulkę ziela angielskiego i dołożę po liściu laurowym. Tak więc teraz, proszę Państwa, ten schabik będziemy obtaczać i włożymy do słoików. Kawałek schabu pięknie tu w tej marynacie i do środka. Słoik musi być czyściutki. I ten nasz piękny, aromatyczny schab zakręcamy. Tutaj żadnych płynów nie dodajemy. Nie trzeba. Do garnka nalałam wodę. Wkładamy słoiki ze schabem. Do samego końca dekielków. I teraz będę gotować ten schab 2,5 godziny na ogniu. Gdy woda zacznie wrzeć, ogień zmniejszę i pozostawię tak do gotowania na 2-2,5 godziny. W razie konieczności, gdyby woda wyparowała, należy ją uzupełnić.
Tak wygląda schab po ugotowaniu i ostudzeniu. Tutaj zaczyna wytwarzać się galaretka. Ten słoik trzymałam w temperaturze pokojowej. Ten słoik trzymałam w lodówce. Proszę zobaczcie, jest galaretka. Produkt naturalny. Tak więc przed otworzeniem dobrze jest słoik włożyć do lodówki i poczekać, aż utworzy się galaretka. Tak więc otworzymy. O, jaki piękny zapach, proszę zobaczyć, tak to wygląda. Tak wygląda schab. Proszę, troszkę mi się tutaj urwało. Bardzo mięciutki. Tak wygląda. Jeszcze spróbujemy tego schabu. Pięknie pachnie. Dobry. Schab jest bardzo smaczny, bardzo aromatyczny, no i suchy w środku, to musicie wiedzieć. Jednak z tą galaretką i z tą odrobiną tłuszczyku można posmarować pieczywo, po prostu ten schab jest przepyszny. Mimo wszystko polecam przygotować akurat taki w słoiku pasteryzowany. Moi drodzy, subskrybujcie kanał, będziecie na bieżąco z moimi filmikami. Ja już dziękuję za obejrzenie mojego filmiku i zapraszam na kolejne.